Sprawdziłem to sobie nawet ostatnio, chociaż skłamałbym, jakbym powiedział, że jestem bardzo w temacie, ale wydaje mi się, że w Polsce ostatnio popularność darta mocno wzrosła, bo po pierwsze są transmisje na TVP. Wszedłem sobie na YouTube'a celem krótkiego rekonesansu, no i tam filmiki z Krzysztofem Ratajskim no mają ten taki, który mi się pierwszy rzucił w oczy, jakaś kompilacja, to prawie 200 tysięcy wyświetleń, a takie mniejsze mają po kilkadziesiąt tysięcy. Jak myślisz, skąd to się bierze?
No rzeczywiście, zaczyna się robić taka lekka małyszomania. Tak to zwykle bywa, jak ktoś z Polaków, znanych zawodników zaczyna odnosić sukcesy i nagle okazuje się, że w Polsce interesujemy się dyscypliną, o której wcześniej nikt nigdy nie słyszał. No i chyba właśnie to się dzieje z dartem, tak mi się wydaje, bo no wcześniej to, nie wiem, mi się dart wcześniej kojarzył jako bardziej gra dla dzieci, czy coś takiego.
No sukces rodzi popularność, to ponad wszelką wątpliwość.
Może gdzieś na filmie.
A ty oglądasz trochę?
Czasami zdarzy mi się obejrzeć coś na YouTubie, ale to raczej na zasadzie, no właśnie, jakichś takich najbardziej ważnych, kluczowych meczy Ratajskiego czy innych zawodników, albo kompilacja jakichś tam wyjątkowych zagrań, momentów z tych meczy.
Myślisz, że to jest chwilowy wzrost popularności i jak czego mu nie życzymy, Krzysiek przestanie odnosić sukcesy, to opadnie, czy ma szansę na stałe zagościć?
No właśnie, myślę, że to zależy od tego, jak polscy zawodnicy, no i pewnie przede wszystkim Krzysztof Ratajski, będą się po prostu prezentować na tych międzynarodowych turniejach. Jeśli będą mieli dobre wyniki, to myślę, że jest szansa na wzrost popularności darta. Myślę, że byłoby fajnie, bo to gra, którą bardzo lubię. <laughs>
To był fragment rozmowy z Jackiem. Aby więcej dowiedzieć się o darcie, zajrzyjcie na popularne platformy podcastowe. Linki znajdują się w opisie.